Znaleźliśmy w końcu wyjście.
Znaleźliśmy w końcu. Ja nie wiem, jak ja tu wejdę.
Dobra, właśnie.
Ała.
O, i super, no.
Tata.
Hmm.
No pomóż.
No dawaj, schodź, schodź, schodź normalnie. Dobrze ci idzie. Dobra, teraz musisz się schylić i tutaj pod, z tymi schodkami zejść, nie? Tu, tymi schodkami. O tak, no. I super, no. Dobra, bombastycznie. To już zalane. Byliśmy tutaj, co tutaj jest?
Byliśmy... Nie, tutaj nie byliśmy. Ale dużo wody.
No.
Patrz na te schody.
Mhm.
Czemu one tak są?
Urwały się. Dobra, idziemy.
To dlatego jest drabina. Tutaj nie byliśmy chyba.
Byliśmy, tędy właziliśmy.
Tak.
Ty, ale tam jest jeszcze jakaś ta.
Co?
Tam. Dawaj, tu przełazimy.
Ale to jest inna krata.
Słucham?
To jest inna krata.
Czekaj, zobaczymy, czy... No inna krata, bo z tamtej strony przecież jest inna. A, tu nic nie ma.
Słucham?
Nic tu nie ma.
A u góry masz coś.
Mhm, dobra.
Tata, pa.
Hmm. No.
Jaki długi.
Mhm. No dawaj, schodzimy. Schodzimy pod ziemię.
Czekaj, zobaczymy, co tu jest. No, tu raczej nic nie ma ciekawego.
Może ja tam wejdę.
Nie ma potrzeby. Dawaj, chodź. O, nietoperz! Widziałeś go?
No tak, ale przestraszyłeś mnie.
Idź. Idź.
Przestraszyłeś mnie.
Sam się wystraszyłem. Jakby nie leciał nietoperz, to się schylaj, nie? Obudziliśmy nietoperza. Gdzie on jest?
Tam jest.
No dobra, idź. O, tu leci.
Co?
O. Dobra, idź. Leciał?
No. Jest za nami.
Ale jaja, ty. No dobra, idziemy.
To trapno, schylaj się.
Tu wchodziliśmy? Wchodziliśmy chyba, nie?
Chodź, chodź, chodź. Ja się boję tego nietoperza.
Ale tu nic nie ma, tu już... To nie wchodziliśmy chyba, tylko tam.
Ale ten nietoperz tam jest.
No to on tu sobie lata w koło tylko.
Gdzie on jest?
Tam na końcu. Dawaj, ho.
Pokaż mi. Nie.
No tam jest.
Schylaj się.
Najwyżej puchnie ci w czapkę, a mi w głowę.
<laughs>
<laughs>
Chwila. Gdzie on jest? Pokaż mi.
No nie wiem, już nie widać.
Weź odwróć. Weź odwróć. Nie mogę, ale fajnie jak on leciał.
Mhm.
My też się tu podpiszemy.
No nie mamy...
A!
Nie mamy czym.
No od Kamila możemy pożyczyć.
A to następnym razem jak będziemy, nie? Bo takich lepiej nie, nie deptaj, bo nie wiadomo, czy jest dobra deska, nie?
Zobacz ten nietoperz.
Hmm?
Zobacz tego nietoperza.
Nie ma, już nie lata.
Ciekawe, czy nietoperza obudziliśmy.
No.
Chyba tak, bo nie ma żadnych. Co? My tu byliśmy?
Hmm?
My tu byliśmy?
Nie.
Ty szliśmy takim wąskim tym?
A nie, tutaj byliśmy.
No.
Byliśmy tu. Bo to jest ten wilk.
No.
O, chodź do góry.
A po co? Nie byliśmy tu u góry.
Chodź, chodź.
Uważaj, nie spadnij tutaj. Ciekawe, co tu było takiego. Dziwne takie, nie? Pomieszczenia. Dobra, uważaj, bo tu nie ma barierki.
To co jest? dwa tysiące pięć tam było.
Tu chyba oni spali, wiesz?
A tu co to jest?
Co?
No.
Nie wiem.
Tata, no pokaż mi światło.
Zobacz, ile tu wody jest, ty.
No ale ja nie widzę nic.
O, sorry. <laughs> Pana to.
No. Papieros jest.
No chodź.
Ciekawe, co tam jest starego, czy coś wrzucali tam. Co to jest?
Nie wiem. Chyba kupę ktoś zrobił.
Słucham?
Chyba ktoś kupala trzasnął.
Takiego starego kupala. Uważaj.
Mhm.
Tu to jest.
Hm. Dobra, schodź.
Aha. Uhu, uhu. Uhu, uhu. Uhu, uhu. Uhu, uhu. Uhu, uhu. A co tam jest?
Nie wiem, właśnie. Hm.
Kupa.
O, ciekawe.
Pamiętasz? Minionki.
No. No, idź tam.
Jestem pan coś. Jak jestem pan coś?
Barania pupa.
Jestem barania pupa. Pupa.
Tu, nie?
Ale tutaj nie byli. Zobacz tam.
Musieliśmy tędy iść, przecież tędy przyszliśmy.
Nie. Jestem barania pupa.
To nie byliśmy, nie?
Mhm.
A nie, w tym metalowym byliśmy.
A nie, byliśmy. Myślałem, że tu kupię. Dziura.
Mhm.
Tu byliśmy.
Czekaj. Byliśmy?
Tak. W tamtym wcześniejszym filmiku. Tu patrzałeś.
No.
Tu łaziliśmy, ale kościotrup, nie?
No.
Bunkrowcu, nie zaśmiecaj domu.
Co tam pisze?
Bunkrowcu, nie zaśmiecaj domu.
Czemu?
Ciekawe, czemu tu zapiankowali. Mi się świeczka pali. A to byliśmy tam chyba, nie?
No tak.
O, toilety. O nie, dawaj właśnie.
Każdy miał swój.
Tu umywalki pewnie, nie?
Tutaj jest.
Co? A tu co było?
Tu chyba wanna. Nie świeć mi do oczu, mówiłem ci.
Tu kible, tu do, do sikania.
Nie świeć mi do oczu.
No to ja ciągle trzymam lampę, to nie możesz patrzeć. Tam byliśmy? Nie.
Nie.
A jak tam się wchodzi?
A skąd ja mam wiedzieć? No nie dotykaj mnie tak.
Hm. No dobra, idziemy.
A może przez tą dziurę się tak wchodzi?
Dobra, schodź. Może, no.
No tutaj takie małe schody przesadzili nimi.
Tak?
Mhm.
No.
Patrz, tu dużo było ludzi. Dzisiaj. Ciekawe, czy jest noc, czy jest ten, czy dzień. Nie?
Mhm. A tu jest to pomieszczenie, nie? To tu?
To jest to z tym, tu byliśmy.
Ty, no a... A to z folią jest u góry, nie? Dobra, idziemy.
Pokaż. O, tutaj byliśmy i to tutaj patrzysz.
No tak, ta świeczka co była, ale to z folią jest u góry pomieszczenie, nie ma do niego wejścia. Chyba że gdzieś od drugiej strony będą schody.
No.
Też nie wiem, co to za pomieszczenie.
To nagraj tutaj. Jeszcze raz.
A, ja tam byłem?
A tutaj?
No to pewnie dalej będzie ten wejście.
Tutaj jest. Są te.
No.
Tata, to ten, co się przestraszyliśmy jego.
Hmm. No. A faktycznie, no. To tam u góry nie byliśmy jeszcze, nie? A tu na dole? Tu woda też.
Byliśmy.
Idziemy. Tam byliśmy na końcu?
Tutaj?
Tam po schodach.
Tu.
Tu musimy iść. Tam musimy wracać.
Po schodach.
A tu, tu nie byliśmy, nie?
No, chyba tak. Tutaj też nie byliśmy.
No, to właśnie. Niebieskie pomieszczenie?
Nie bis. Chodź.
A tu... A tu śmierdzi, nie?
Może tutaj był.
A, zobacz, ile to jest kup. To był na pewno toilet.
Eee. No. Fuj, wychodź, wychodź.
Ciekawe, co znaczą te napisy, nie? Zobacz, tu też jest taki napis. Dobra, idź do góry.
A to po niemiecku?
Tak. <clears throat> O, tu też takie...
O.
Takie wieszaki, nie?
To ich dużo tu było.
No. O. O, tu imprezka.
No i teraz takie.
Tu się takie kiełbachy jeszcze mają. Tu ktoś tu jest chyba ciągle.
Słucham?
Ciekawe. Jest tu ktoś? Dobra, spadamy stąd kąt. Dobra, idziemy. Uważaj, bo tutaj schody.
Tutaj chyba.
I w prawo, no. Do wyjścia jest.
Tu nie byliśmy.
Jak nie byliśmy?
Czy byliśmy?
No tu jest ten długi korytarz, nie? On cały czas w dół idzie, nie?
Mhm.
Jakby tak powoli w dół.
I tak dosyć mocno w dół właśnie.
Słucham?
Dosyć mocno właśnie w dół idzie.
Świeczki wszędzie.
Hmm?
Świeczki wszędzie.
Hmm?
Ciekawe czemu, nie? Ale tu dużo ludzi było.
Hmm? I co, jak ci się podoba na Schillu?
To moje ulubione bunkry.
Tak?
Mhm.
<clears throat> Uważaj, dziura. O, tu ta woda pitna.
No. Jakiś ten, coś tu na pewno było.
I co? I koniec. Nie, tam jeszcze coś jest? Nie. Czekaj, to tu jest wyjście, tak? To tu nie byliśmy w takim razie, nie?
Mhm. Słucham?
To tu nie byliśmy. A tu koniec już.
My tu byliśmy.
A, byliśmy, no bo tu deski takie.
No bo my tamtędy wchodziliśmy.
Mhm.
Kogo to są buty?
Twoje.
Nie, moje za duże są.
To może moje.
Patrz. Patrz, tata.
No dobra, dawaj, wyłazimy.
Tutaj?
No.
A będziemy tu jakieś jeszcze bunkry?
E, no tak, tu jeszcze na dzisiaj mamy dosyć dużo do zwiedzania.
A jest dużo tych bunkrów i są duże?
Tego ja nie wiem. Ten podobno jest najlepszy.
Nie.
No dobra, wychodzimy, nie? <clears throat> No dawaj, idź. A tu byliśmy w prawo? Co tam jest? Byliśmy.
Tak, byliśmy.
Dobra.
Do góry?
No.
I ciągle wyświetli to.
No bo ja świecę tak na wprost. A jak ty się obracasz, to patrzysz. No dobra. I doszliśmy do siedemset pięćdziesiąt cztery, nie? Fajna wędrówka, nie?
Mhm.
Polecasz widzom?
Tak, polecamy.
Super jest, kto ma, kto się nie boi podziemi i, i ma jakoś tam, jakoś tam w miarę ogarnięty jest, da radę tu, nie?
Jak jest jakaś wojna, no to idźcie tam, tam żadna bomba was nie wybuchnie.
I tak weszliśmy do siedemset pięćdziesiąt cztery, wyszliśmy w siedemset pięćdziesiąt siedem i wróciliśmy.
Jak na przykład ktoś tutaj postawi bombę i to wszystko wybuchnie, tam nawet tego nie poczujecie.
Dobra, nie fantazjujemy już, żegnamy się z widzami.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!